Dobra, biegniemy dalej. Tyrek X. No to wyślij mi te ustawienia zalecane przez wszystkich idealne. Zobaczymy, co to są za ustawienia. Nie wiem, wiecie, ja patrzę na swojego streama na drugim ekranie, on mi po prostu rwie najzwyczajniej w świecie, chociaż w sumie nie wiem, sam nie wiem, powiem wam szczerze. Hmm. Ja w ogóle nie wiem, gdzie ja pobiegłem, zaraz się okaże, że nad morze wrócę. Pobiegnę jakimś środkiem pola. I jedzenia nie zebrałem żadnego, ani nic. No nie wiem, nie mam pojęcia, coś jest... Znaczy tu ma dużo do przerabiania, ale coś jest zdecydowanie nie tak z tą jakością. O, zamek biegniemy. Ciekawe, który to jest. Płynnie, ale są rozmazy. No właśnie wiem, że są rozmazy. Dlatego, że bitrate już nie daje rady. Ten sześć tysięcy to jest za mały bitrate chyba. I tyle, wiecie. Dobra, biegniemy do, do tego, do zamku. Może coś tam będzie. Chociaż tam były zbagowane itemy, pamiętam, się pod podłogą respiły.
Ja też w sumie mam swojego własnego streama włączonego, to mi mocno obciąża kompa. Czemu ja nie biegam z wyciągniętymi rękami? Ktoś mi wytłumaczy? Igłak, zgłoś w ekstrze, że streamujesz i słabym netem sami sobie antyreklamę robią. Raz, raz <laughs> ci rzucą. O, jest zamek tutaj. Tylko który to jest? Zaraz zobaczymy. Dobra. Są zmazy masz. No właśnie wiem, że mam zmazy. O, jaka piękna noc się robi. Malownicza. Szybko to słonko zaszło. Że moja postać nie jest super głodna. O, buty znalazłem. Ja akurat nie tego szukałem kompletnie. Coś tu jest u góry? Nie. Dobra, bluzę, bluzę zebrałem. Czyli takie gunwo. Mhm. No dobra, to tam będzie elektro potem. Trochę głupio, że tutaj dobiegłem. Myślałem, że biegnę gdzie indziej. Hmm.
Co jest?
Stary, rozmawiaj ze mną, bo ja zaraz zasnę.
Ale czemu ty masz zasnąć, o co ci chodzi?
Stary, nuda, siedzę, nic nie robię, stary, tak bym się z tobą pogadał.
Żmiju, obejrzyj ten link, co wkleiłem na czat.
Co to jest za czat? Czekaj. Gdzie tyś to rzucił?
A, nie widać już. To jest to, co graliśmy w C S A. Nie wiem, czy to widziałeś.
A to widziałem, widziałem, to to rzuciłeś flesza w niego?
No.
Ej, powiedzcie mi, czy tylko mu u mnie mój live tak mi rwie? Znaczy rwie
Nie, u mnie wszystko dobrze działa.
U mnie płynnie.
jakbym po prostu nie jest płynny. U ciebie płynnie, tak?
No.
Ale jest rozmazany, nie?
U mnie wszystko spoko działa.
Znaczy ja mam na medium teraz odpalone.
I co?
Poczekaj, odpalę ten Source'a.
Odpal na source na przykład source. Może na source gorzej wygląda niż na med- medium, co?
Nie no, co ty, na medium piksele są.
Tak? No ale u mnie na source są piksele, wiesz, jak to otwieram.
No. Zaraz sprawdzę, zaraz go odpalę.
Kurde, zajebista noc. Nie wiedziałem, że taki zachód słońca, tu ten.
No, ładnie to wygląda naprawdę.
Błękitny, patrz, tak. No jak naprawdę, stary, jest jak prawdziwość. Da się pomylić z prawdziwością, wiesz o tym.
Stary, ja już jest, ja już jak zginę, to już ginę chyba teraz, na serio.
A ty jeszcze nie zginąłeś?
Chłopie, grasz z profesjonalistą, ty nie wiesz?
Jest płynny i rozmazany. U mnie rwie.
Czy typa zabiłem? Mojego double barrelki, stary, byłem w szkole koło tych hoteli.
Nie może mi się source załadować. What the fuck.
I mu jeb, stary, wywaliłem strzałem w kolano i on mówi, nie, nie strzelaj, jajo.
Ja nie wiem, jakie ustawienia tu. Ogólnie ustawienia, wiesz, ciężko. Z... Ja nie wiem, jak ci streamerzy robią, wiesz, taką zajebistą jakość, jeśli, nie wiesz, Twitch, znaczy wiem, że Twitch, wiesz, Twitch niby twierdzi, że trzy i pół megabita, nie?
Ale...
Ale to jest gówno prawda.
Ale...
Bo jasne, że można, tylko ja nie wiem, jak on to potem prze...
Można więcej ustawić.
Ja nie wiem, czy on sobie radzi z przerabianiem, czy później nie będą te niższe jakości niż source, wiesz, klatkować.
Hmm. No ale widzisz, to a Rok przecież ma dobrą jakość i to bardzo dobrą, nie?
Ale ja też mam dobrą w armię, na przykład mam lepszą niż tutaj, nie wiem czemu tutaj mi tak klatkuje, może przez tą trawę całą, która jest taka, wiesz, cały ekran jest trawy.
No nie wiem, nie mogę odpalić Source'a.
Ja mi na się wszystko działa. Tyle w temacie.
Zaraz powiem, jak się załaduje, ale coś nie może. Może Twitch coś nie ogarnia.
A może?
No, no wiesz, ja tu chcę mieć żyletę, obraz, potem mam drugiego kompa i tak dalej, wiesz. A się nagle okazuje, że to się tak nie bardzo da.
Tak mnie korci, żeby ten jeden w ten hotel przeszukać.
Wiesz, no ja sześć megabitów daję, wiesz, sześć megabitów to nie jest mało, to jest coś jak na tym. Możliwe, że preset musiałbym podwyższyć, ale kurde, ciężko preset podwyższyć, wiesz, to tak zamula kompa podwyższenie presetu, że masakra.
No.
No DayZ jak grasz?
Ale ja mam na drugim kompie, wiesz, podwyższam. No, ma, ja mam teraz sześćdziesiąt procent proca zjedzonego przez, same, przez samego O B S-a.
A.
Wiesz?
O kurde.
Na drugim kompie. Nie wiem, czy to tak zawsze jest. Jak myślisz?
To ty sześć tysięcy bitrate ustawiłeś?
Nie wiem.
Ta. Wiesz, to jest dobre, bo to się na kompa ładnie nagrywa, nie?
Mhm.
Co zresztą zerknę jak.
No na high są pi- piksele, jak jest ciemno.
Czekajcie, może być głośno.
Chciałem powiedzieć, że
A source mi zacina.
No nie no, stary, to wiesz, to co się nagrywa na dysk zajebiście wygl- wygląda.
No na pewno, to nie wątpię.
Ale to, chociaż nie, czekaj, nie, jak się ruszam to też trochę piksel, nie, też jest to pikseloza, wiesz. Nie wiem, co jest grane. Nie chce mi się teraz testować, może pod koniec streama jeszcze coś sprawdzimy z jakością, potestujemy.
To jak się nazywa to miasto, gdzie robimy zawsze drachę? Jeszcze w ten, jak lataliśmy tym takim fajnym helikopterem, samolotem helikopterem pod mostem takim.
Elektro albo czerno, czerno.
To w czerno jestem.
O stary, ja to nie wiem, gdzie jestem, bo ja tylko biegnę przed siebie. Ej, sobie czytam czat.
Oj, zaraziłem się. Oj. Ugh.
Tyrus, wysłałeś mi, gdzie mi to wysłałeś? Na Facebooku te ustawienia swoje? Mm. No ale nie sądzę, żebyś tam coś lepszego wymyślił niż ja. Uuu. Czekajcie. Tylko się zaloguję na Facebooka.
A wiesz, wiesz, że jestem chory? Nie wiem, jak się teraz uleczyć.
Nie da się z niektórych chorób uleczyć.
Antybiotykami.
Dobra.
Nie mam.
Loguję się czy nie? Zaloguj.
Mam tylko...
Dobra, biegnę.
Mam pigułki, tutaj jest. In, Injection vial, to nie.
Czekajcie, czekajcie, bo niech ja odkryję, gdzie ja jestem.
To nie.
A, tu jestem. Tak? A Boże. To się kurde oddaliłem od miejsca spawnu, także w ogóle. Już wysłałeś mi ustawienia, to ja już patrzę na Facebooka sobie. Nie wysłałeś mi, nie wiem, gdzie mi to wysłałeś. Na jaki priv?
Ale to na czacie wkleił Izak chyba.
Co wkleił Izak na czacie?
Link
Do czego?
do tych ustawień.
Pokaż.
Ja tego nie mam.
Nie widzę żadnych ustawień na czacie.
Widzisz to gdzieś tam? Jakieś ustawienia na czacie? Nie, nie widzę. Tutaj na czacie, na, to na priv na czacie? Co znaczy na priv? Ja nie mam priva na czacie żadnego. To jest priv na czacie.
No message. Chyba restart jest serwa.
O, nawet mnie nie denerwuj, stary. Nie wiem, gdzie on mi na tego... Na, na Facebooka się do mnie wysyła wiadomości. Nigdzie indziej na priva nie czytam żadnych wiadomości. E, dobra, jest restart, zrobimy sobie przerwę w DayZ, już nie gramy, zobaczymy co innego.
Tylko jeżeli...